I wszystkich widzów na YouTubie witam w kolejnym odcinku. Troszeczkę tutaj technologii dzięki poprzedniej misji udało nam się odblokować. Dochodzimy już do technologii podstawowej nauki o rakietach na paliwo stałe. Opracowujemy też wczesne materiały naukowe, no i też opracowaliśmy w ogóle wczesną naukę, a także konstrukcję samolotów ponaddźwiękowych. Co prawda z samolotów pewnie nie będziemy korzystać, ale zawsze warto w to zainwestować, bo tam mamy skrzydła ponaddźwiękowe, które są dość istotnym elementem rozwoju programu. Dobra, mamy przygotowaną rakietę Anteros 2 oraz Styx 3 w postaci drugiego członu. Rakiety te mają za zadanie osiągnąć trajektorię suborbitalną, powrócić z badanymi próbkami na Ziemię, no i przy okazji wykonać też kontrakt na Sounding Rockets, który jest określony jako średnio trudny i jest w nim przewidziane zadanie umieszczenia 75 jednostek Sounding Payloads na wysokości 75 km, czyli nasza rakieta spokojnie powinna sobie z tym poradzić. Statek mamy ukończony. Zobaczmy jeszcze, czy te Sounding Payloads nam na pewno zaliczyło. Suborbital Trajectory to będzie ten drugi. Altitude Sounding Payloads. Jest. 75 jednostek, mamy to zaliczone. Także włączamy system SAS. Pełen ciąg. No i cóż. 3, 2, 1. Zapłon. Zwolnienie zaczepów. No i właśnie, nasza rakieta jest tak naprawdę kolejną iteracją poprzedniej. W górnym członie wymieniłem na nieco bardziej zaawansowany silnik na paliwo stałe, na Aerojet 2800 bodajże. Czyli też mamy silnik na paliwo stałe, tylko nieco bardziej zaawansowany. Jako główny silnik pierwszego członu jest kolejna wersja silnika A4, czyli A9. Jest on bardziej wydajną wersją, jego ISP wynosi 220 jednostek bodajże, z tego co pamiętam. No i nie jest on już zasilany czystym etanolem, tylko hydynę. No i oczywiście jeszcze jakby to jako w roli utleniacza jest ciekły tlen. Dobra, lot przebiega w miarę poprawnie. Tutaj rakieta ma dość dobre właściwości i sama raczej dąży do tego, ażeby wypracować odpowiednią trajektorię. Ja tutaj minimalne korekty dosłownie nanoszę. No tutaj muszę troszeczkę uważać. Z symulacji wynika, że albo zbiorniki, albo nasze lotki są nieco za słabe przy tych prędkościach i mogą eksplodować w czasie startu, właśnie przy wykonywaniu zwrotu. Ale dobra, na tych wysokościach już raczej nic nam nie powinno grozić, bo jesteśmy w dość rzadkich warstwach atmosfery. Sounding Rocket też niebawem powinien być zaliczony. A, no tylko tu jest taki psikus, że musimy odłączyć dopiero nasz pierwszy człon na wysokości 100 km. No dobra, nie ma problemu, bylebym się tylko nie zapomniał i automatycznie po wyłączeniu silnika nie wcisnął spacji, która by nam odpaliła kolejny człon. Dobra, sporo tutaj zrobimy. O kurde, nie włączyłem spektrometru. Zapomniałem całkowicie o włączeniu spektrometru. Obawiam się, że teraz mogę go nie włączyć już. No, może być problem. Dobra. Włączmy próbki biologiczne. A, ok. Możemy odłączyć drugi człon. A, 200 km nie osiągniemy. Szkoda, bo to jest kolejny rekord. Dobra, zróbmy jeszcze badania ciśnienia, temperatury. Może właśnie telemetria. Dobra, pierwszy kontrakt mamy zaliczony, czyli w zasadzie nam się... A, chodź tu. Kurde, no. Aerobis telemetrii, to nie. No. Spektrometr chcę.
O, złapało spektrometr? Tak. A, shroud, czyli musi być chyba na zewnątrz, tak mi się wydaje. Dobra, trzy kontrakty mamy wykonane. Altitude Sounding, Uncrewed Speed Record, wysokość dwa razy. Ok, trochę zarobiliśmy. No i teraz pytanie, czy ten próbnik przetrwa wejście w atmosferę. Mam olbrzymią nadzieję, że tak. Aczkolwiek, o kurde, ale bym ważnej rzeczy zapomniał zrobić. Dobra, zdążyliśmy. Mogłem zapomnieć odpalić spadochron i to by była dopiero kaszana. To by naprawdę nam mocno zepsuło cały lot. Nie odzyskalibyśmy tego próbnika, no choćby nie wiem, co się działo, więc to by było naprawdę dość bolesne. Dobra, mam nadzieję, że tutaj uda się wejść bezpiecznie w tą atmosferę. Ponad 3000 metrów na sekundę mamy, więc dość sporo tego przyspieszenia. Do której będzie dzisiaj live'ik? No, kończymy ten lot i kończymy strumyk. Także jeszcze pewnie z 10-15 minut maksymalnie. No i dobra, tutaj mam nadzieję, że uda się to bezpiecznie wyjść, że ten Styx nam sobie tutaj poradzi. No i dobra, lotki wybuchły. Spadochrony. Nie, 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 jest, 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 udało się. Okej, super. Uff, naprawdę bardzo mocno się obawiałem. No niestety, Alan, dzisiaj niedziela, więc też trochę czasu trzeba poświęcić rodzinie. Także strumyk tylko do 18. Dobra, to się udało. Mam nadzieję, że ten spadochron się na pewno otworzy. No dokładnie, Kiwormi, tak jak ja powiedziałem, z tobą też się w 100% zgadzam. Na pewno jutro strumyk będzie, a jeżeli jutro nie, to na pewno wtorek, środa, czwartek, piątek, stuprocentowo strumyki będą i pewnie troszeczkę dłuższe niż dzisiaj, także zapraszam. Dobra, mam nadzieję, że ten spadochron się otworzy. Bardzo mocno trzymam za to kciuki, bo to jest dość istotny element, żeby to się udało zrobić. Będziemy mieli dość ważny kontrakt wykonany. Tutaj kilka tych kontraktów się udało wykonać, więc rakieta w zasadzie się zwróciła, jeżeli chodzi o jej koszt. Natomiast no tutaj trochę wyższe koszta były, jeżeli chodzi o zakup części.
Więc niestety musimy jeszcze przynajmniej ten jeden kontrakt dopełnić. O, już w całkowitym mroku lądujemy. A właśnie, nie zaznaczyłem tego kontraktu na długość lotu, bo chciałem sprawdzić, jak daleko dolecieliśmy, ale troszeczkę krócej dolecieliśmy niż w tym locie testowym. Natomiast tutaj jakby i tak nie miało to większego znaczenia, bo jeżeli nie robimy tych 3 kilometrów, nie, 3000 kilometrów, tak, zasięgu, to i tak nie ma większego znaczenia, na jaką odległość dolecimy. Super, spadochron się otworzył, fantastycznie, możemy czas przyspieszyć. W zasadzie mogłem to dużo wcześniej zrobić, ale nie wiem, czemu nie zrobiłem. Suborbital Return. Został nam tylko powrót z tej trajektorii suborbitalnej. To się właściwie dzieje teraz, bo już czasza spadochronu się w pełni otworzyła, więc fantastycznie. Swoją drogą miałem bardzo śmieszną przygodę w grze poza live'em. Wystrzeliłem rakietę. Kompletnie zapomniałem o tym, żeby dodać komputer sterujący. Oczywiście był przypadkowo rok 62. Rakieta spadła na Kubie, więc taka mała anegdotka historyczna. Więc już wiadomo, że te rakiety, które były wycelowane w Kubę, jednak zostały wystrzelone. Dobra, za chwilę tutaj spadniemy do oceanu. Dobra, jeszcze ten czas przyspieszę. Pytanie, czy uda nam się odzyskać od razu ten tutaj nasz próbnik, czy będę musiał to zrobić ze Space Center. No, czasami jest tak, jeżeli ten pojemnik ma zbyt małą pływalność, to on sobie tonie i dopiero możemy go odzyskać w Centrum Kontroli Lotów. No tutaj jakby to, czy można podnieść dany statek, zależy od tego, czy już, no czy jego prędkość jest po prostu w odpowiednim przedziale. Tam musi być poniżej chyba pół metra na sekundę, żeby można było go odzyskać. O, o dziwo pływa. Albo i nie. Dobra, udało się. Świetnie. Dobra, zobaczmy, ile punktów naukowych pozyskaliśmy. No bo kontrakt się na pewno udało wykonać. Tutaj nie ma wątpliwości. No i pytanie, czy będzie nas stać na budowę kolejnej Platformy startowej. To będzie dość drogie przedsięwzięcie jednak, bo to będzie pewnie około 150 tysięcy, jeżeli nie 200. Zaraz sobie sprawdzimy. 7 punktów naukowych, fantastycznie. 206 tysięcy ekstra. Zobaczmy, jaki kolejny kontrakt byśmy mogli tutaj. Ok, czyli tu jest ten downrange. Zasięg jest 3000 km jako kolejny. Tutaj nic nowego się nie wczytuje. Dobra, zrobimy sobie ten downrange i pewnie low space film return. I teraz tak, mamy 231 tysięcy. Zobaczmy, ile by kosztowało pobudowanie nowej platformy startowej. 150 tysięcy, zostaje nam 80. 728 dni. Jest to dosyć ryzykowne, ale chyba będziemy musieli się podjąć tego wyzwania. W międzyczasie zrobimy sobie zapewne kontrakt tutaj albo na te eksperymenty biologiczne, albo na zasięg, w sensie nie zasięg, tylko powrót filmu, bo to są dość proste tutaj kontrakty. Wykonanie tych dwóch kontraktów dałoby nam naprawdę sporo kasy. Ile to mamy? 540 dni na wykonanie tego. Dobra. Słuchajcie, dajemy zlecenie budowy nowej platformy startowej do 150 ton. Mam nadzieję, że taka 150-tonowa rakieta już będzie w stanie dolecieć na te 3000 kilometrów. Tak, to będzie 728 dni, 2 lata prawie będziemy to budować. Dobra, kasiurki nam nie za dużo zostało, ale nie jest tak źle. Dobra, mamy skolejkowane badania. Teraz tak, co byśmy dostali tutaj? Avionics Prototypes. I tu jest znowu 10. Co tu dostaniemy? Panele słoneczne. Natomiast co tutaj byśmy dostali? Zbiorniki, decouplery, radial attachment point. Tu byśmy dostali nowe zbiorniki. To by chyba było najlepsze rozwiązanie. No tu mamy nowe rakiety. Dobra, chyba tak trzeba zrobić. Wydaje mi się, że na tych silnikach, które mamy, będziemy mogli spokojnie te 150-tonowe rakiety wysyłać. No cóż, To jest kolejny krok. Fantastycznie. To pewnie z jakieś 10 lat nam zajmie. <laughs> Ale okej, dobra. Technologie. A tutaj nie możemy podnieść, bo już zaczęła się praca nad tą technologią. Tu tylko tymi możemy manewrować. Dobra, czyli wszystkim widzom na YouTubie bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki.